Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście i dzisiaj przychodzę do Was z poleceniami filmów i seriali na jesień. Nagrywałam w tamtym roku coś podobnego, także jak nie oglądaliście, to mogę Was tutaj odesłać, ale ostrzegam, że to były moje początki w nagrywaniu, więc w mojej opinii nie było jakoś super. W każdym razie Was odsyłam. Będą teraz zupełnie inne polecenia, także jeśli szukacie czegoś fajnego do obejrzenia jesienią i nie tylko, to polecam obejrzeć do końca. I moją pierwszą polecajką, pierwszy film, który polecam, jest to Osobliwy dom pani Peregrine w reżyserii Tima Burtona. I film opowiada historię nastolatka, chłopca o imieniu Jake, który po śmierci swojego dziadka chce się dowiedzieć, czy historia, którą on mu opowiada na dobranoc, jest prawdziwa. I w owej historii dziadek opowiada mu o tajemniczym domu, w którym pani Peregrine opiekuje się nastolatkami i dziećmi o nietypowych, niezwykłych zdolnościach. Jak się okazuje, te dzieci nastolatki mają równie potężnych wrogów. Cała akcja filmu dzieje się na wyspie, takiej bardzo deszczowej, zamglonej. Jest bardzo tak właśnie zimno, jesiennie, także idealnie podpasowuje się klimat tego, co jest za oknem. I film jest bardzo fajny na wieczór. Mamy bardzo ciekawą, oryginalną historię. Mamy bardzo dobrą grę aktorską, szczególnie Samuela Jacksona wcielającego się w Barona. Mamy bohaterów o nadludzkich mocach, którzy walczą ze złem. W filmie przeplatają się takie wartości i tematy jak miłość, przyjaźń, poświęcenie, praca nad pewnością siebie i poszukiwanie swojej tożsamości. Także ja bardzo polecam, szczególnie jeśli lubicie, jeśli bohaterowie mają jakieś magiczne zdolności. Kolejna polecajka do obejrzenia jest to Death Note w tłumaczeniu Notatnik Śmierci. Jestem ciekawa, ile osób to zna. I ogólnie z Death Note'em sprawa ma się tak, że jest anime. Jeśli ktoś nigdy nie słyszał anime, to w Japonii określa się tak wszystkie filmy i seriale, wszystkie produkcje, które są animowane. Z Death Note'a są jeszcze filmy fabularne z japońską obsadą i tych filmów jest chyba 3. No w każdym razie jest ich na pewno kilka i jest na Netflixie jeszcze produkcja o tytule Death Note. Ja z tych wszystkich trzech, bo oglądałam wszystko generalnie, co wyszło z Death Note'a i anime, i te filmy fabularne, wszystkie co wyszły i to na Netflixie. Najbardziej oczywiście polecam anime, jest najlepsze po prostu. I jeśli chodzi o fabułę, to historia skupia się na Yagamim Lighcie, który jest nastoletnim licealistą o niezwykle bystrym umysłem. On jest jednym z najbardziej zdolnych uczniów w całej szkole. No i jest takim, można powiedzieć, typowym dzieciakiem. W jego życiu nie dzieje się nic takiego szczególnego do czasu, kiedy wpada w posiadanie tajemniczego dziennika z napisem Death Note na okładce, czyli notatnik śmierci. No i jak się okazuje, notatnik skrywa przerażającą moc, ponieważ jeśli Light Yagami wpisze czyjeś imię i nazwisko istniejącej osoby do tego notatnika, to ta osoba umiera. I od tego momentu akcja bardzo się rozkręca. Light Yagami chce wymierzać sprawiedliwość na własną rękę, umykając służbom, w tym własnemu ojcu, oraz gra w niebezpieczną grę z demonami śmierci.
Light Yagami najbardziej jednak uważa na tajemniczego L i już więcej nie zdradzam. Ja ogromnie polecam ten serial anime, po prostu siedziałam jak na szpilkach oglądając to, jest bardzo dużo zwrotów akcji, jakichś takich psychologicznych gierek między głównymi bohaterami. Bohaterowie są świetnie wykreowani, ich relacje między nimi też po prostu są super przedstawione, szczególnie relacja między Lightem a Yagamim oraz między Lightem a Ryukiem. Ryuk jest to demon śmierci. Ale o tym się już wszystkiego dowiecie w serialu. Najbardziej, tak jak mówiłam, polecam Wam anime. I jest to jedna z pozycji, które tak najbardziej polecam, bo to jest tak wciągająca historia, że kosmos. Kolejne filmy, jakie polecam, myślę, że możecie kojarzyć te tytuły. Jest to Beetlejuice, czyli Sok z Żuka oraz Beetlejuice Beetlejuice, czyli kontynuacja części pierwszej. Oba filmy są w reżyserii Tima Burtona, który słynie ze swojej oryginalności i pomysłowości i tutaj w tych filmach to widać w pełnej krasie. Oba filmy polecam również obejrzeć jesienią. I w tych filmach, co jest takiego charakterystycznego dla Burtona, to to, że losy ludzi splatają się z losami umarłych. Mamy właśnie tutaj taką wizję zaświatów, bardzo ciekawą. Mówiąc o fabule części pierwszej, to mamy tutaj małżeństwo Maitlandów, którzy w wyniku nieszczęśliwego wypadku umierają i do ich domu wprowadzają się od razu nowi lokatorzy, rodzina Deetzów, i Maitlandowie chcą się ich jak najszybciej pozbyć i w tym celu wzywają bioegzorcystę Beetlejuice'a. I bioegzorcysta jest to duch, który ma za zadanie wypędzać nie duchy, a właśnie ludzi. I postać Beetlejuice'a jest ikoniczna, bardzo oryginalna, jednocześnie obrzydliwa, ale też i zabawna, fascynująca, hipnotyzująca. Mówiąc o części drugiej, mamy kolejne pokolenie Deetzów i tam gra m.in. Jenna Ortega, którą możecie kojarzyć z Wednesday. Ja oba filmy bardzo polecam, są naprawdę tak oryginalne, pomysł na historię jest świetny, uważam, i te filmy naprawdę mają taki klimat jesieni. Są też właśnie tam takie elementy fantasy, wizje zaświatów, ale mimo że jest to taka, wiecie, no, że temat jest dosyć ciężki, bo to jest temat śmierci, to wszystko jest to przedstawione w taki pocieszający, pokrzepiający sposób, bym nawet powiedziała. W każdym razie historia jest bardzo ciekawa, można się na tych filmach pośmiać, szczególnie jak dla mnie subiektywnie w części drugiej jest dużo takich komediowych wątków. Catherine O'Hara w roli Delly Deeds, dla mnie to było coś pięknego, złoto po prostu skradło moje serce w tym filmie. Jest tak zabawna, ja się normalnie śmiałam w głos, jak byłam w kinie, także ja bardzo Wam polecam ogólnie obie części. Jako czysta rozrywka są świetne te filmy. Kolejna filmowa polecajka jest to film pod tytułem Mamy tu ducha Christophera Landona. I jest to taki, można powiedzieć, bardzo popularny motyw, bo zwyczajna rodzina, rodzina z dziećmi wprowadza się do starego, zapuszczonego, zaniedbanego domu, w którym przebywa duch. Najmłodszy członek rodziny od razu nawiązuje taką przyjacielską więź z tym duchem. Duch nazywa się Ernest i wciela się W niego aktor, którego możecie kojarzyć ze Stranger Things. Na skutek pewnych wydarzeń, jak rodzina dowiaduje się o tym duchu, nagle robi z niego internetową sensację. Najmłodszy członek rodziny wraz ze swoją przyjaciółką starają się temu duchowi pomóc, dowiedzieć się, co się stało, czemu utknął w tym domu, czemu nie może zaznać spokoju. I gdyby tego było mało, to na skutek tej internetowej sensacji, na skutek nagrania, duchem zainteresowało się również CIA, także dosyć sporo wątków w tym filmie. Ogólnie film jest w porządku, ma bardzo fajny klimat. Miejscami akcja jest trochę wolna, ale ogólnie polecam. Ten film też potrafi wzruszyć, potrafi zabawić, także ogólnie na plus. Kolejne filmy, które polecam, jest to Rodzina Addamsów. Jest to czarna komedia o ekscentrycznej rodzince mieszkającej w wielkim, upiornym dworze na odludziu koło cmentarza. Morticia Addams i Gomez Addams, szaleńczo w sobie zakochani, wychowują dwójkę dzieci, Wednesday i Pugsley'ego. Głowa rodziny Gomez Addams obwinia się o zaginięcie swojego brata Festera i rodzina organizuje seans spirytystyczny, żeby go przywołać. Niedługo później w progach rezydencji pojawia się Gordon, syn adwokata, który uważa, że jego syn bardzo przypomina Festera i chce przy pomocy Gordona wejść w posiadanie majątku Addamsów. Mówiąc o rodzinie Addamsów, polecam też serial Wednesday, który stał się światowym hitem. I serial skupia się na nastolatce Wednesday Addams, którą rodzice wysyłają do internatu, do Akademii Nevermore. I tam Jenna Ortega w swojej roli Wednesday przeprowadza śledztwo nad serią tajemniczych zabójstw. I Jenna Ortega, jak już pewnie wiecie, zabłysnęła w tej roli i zagrała świetnie taką buntowniczą nastolatkę, która się nigdy nie uśmiecha i której żarty po prostu ociekają sarkazmem. Kolejny film, już przedostatni, który polecam, jest to Donnie Darko. I Donnie jest nastolatkiem uważanym za niezrównoważonego psychicznie. Ma regularne sesje u terapeutki i pewnej nocy Donnie zostaje namówiona do wyjścia z domu i napotyka się na tajemniczego człowieka królika imieniem Frank. I ten Frank mówi mu, że niedługo jest koniec świata. Ogólnie to Donnie chodzi do szkoły katolickiej i bardzo często podważa zdanie nauczycieli, pokazując swoją mądrość i wrażliwość, ale to musicie zobaczyć w filmie, żeby to po prostu zrozumieć. Donnie jest bardzo zagubiony, boi się samotności, stawia wiele pytań. Ogólnie film wzbudza naprawdę bardzo wiele refleksji i można powiedzieć, że jest takim filmem, który nie jest lekki w odbiorze, ale wywołuje dużo refleksji i po prostu jak macie taki nastrój, żeby tak trochę więcej pomyśleć, taki bardziej psychologiczny jest to film, to polecam. Ten królik człowiek o imieniu Frank każe robić Donniemu zadania, które są destrukcyjne dla otoczenia i w tym filmie nie wiadomo czasem, co jest rzeczywistością, a co jest iluzją. Są poruszane takie głębokie tematy. Właśnie jest taka mnogość poruszania tych takich trudnych tematów, co może być przytłaczające. No, tak jak mówiłam, film nie jest łatwy w odbiorze, moim zdaniem. I porusza również temat podróżowania w czasie oraz jego konsekwencji, które mogą nieść podróże w czasie.
Ja polecam <laughs> ogólnie ten film. Klimatem uważam, że bardzo pasuje do jesieni, bo jest właśnie taki melancholijny, psychologiczny. Też są momenty, gdzie może wywołać taki dreszczyk grozy, także polecam. I ostatnia moja polecajka jest to serial telewizyjny. W roli głównej gra mój ulubiony aktor Benedict Cumberbatch i jego chyba nie muszę przedstawiać. On jest urodzony do roli Sherlocka, jak dla mnie. Sherlock jest to detektyw o wypracowanej do perfekcji sztuce dedukcji. Rozwiązując zagadki kryminalne, towarzyszy mu w tym dr John Watson, w którego wciela się Martin Freeman. I osobiście jest to mój ulubiony serial ever. Po prostu uwielbiam go. Jest idealny właśnie na taką porę jesień, zima, bo cóż lepiej pasuje do jesieni niż jak zagadki kryminalne, taki nastrój tajemnicy i grozy. Świetna gra aktorska, fabuła, zwroty akcji, cała historia, relacja między Watsonem a Sherlockiem. W tym serialu wszystko dla mnie gra, a najbardziej genialna gra aktorska Benedicta Cumberbatcha w roli Sherlocka Holmesa. Ja bardzo polecam, to jest <laughs> moja top polecajka. Dajcie koniecznie znać, jeśli coś widzieliście z moich poleceń, a jeśli czegoś nie oglądaliście, a poleciałam obejrzeć to z mojego polecenia, to też koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Możecie też napisać w komentarzach, co Wy polecacie do obejrzenia jesienią. Mi się może to bardzo przydać i innym. I życzę Wam miłego wieczoru, poranka, w zależności od tego, kiedy ten filmik oglądacie. I widzimy się najprawdopodobniej do kolejnej recenzji. Cześć!